Dzień dobry! Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. Tytuł dzisiejszego filmiku to jak na co dzień zajmować się kurami. Myślę, że temat odcinka dość ciekawy i interesujący, więc w takim razie zapraszam Was wszystkich do oglądania. Dlaczego nagrywam taki odcinek, moi drodzy? Po pierwsze, taki pomysł podsunęła mi jedna z pań, a po drugie, może nie każdy wie, jak dokładnie zajmować się takimi kurami, bo jedni wiedzą, a drudzy nie. Tak więc dzisiaj sobie troszeczkę o tym powiemy. Tutaj w tym temacie, jak zajmować się kurami codziennie, nie ma tutaj za dużo do gadania, ponieważ nie ma tutaj jakoś dużo kwestii, że tak to powiem. Ale może zacznijmy od pierwszej ważnej informacji. Jeżeli kury są w kurniku zamknięte na noc, to rano trzeba je wypuścić. A więc jeśli przychodzi ranek, to naszym obowiązkiem, ogólnie rzecz biorąc, obowiązkiem każdego hodowcy kur czy tam drobiu, jest wypuszczenie takich kur, ogólnie ptaków hodowlanych, z pomieszczenia czy tam z kurnika na wybieg. A jeżeli ktoś z Was nie posiada wybiegu, no to może wypuścić takie kury bezpośrednio z kurnika na zewnątrz, na świeże powietrze. Ponieważ nie jest wskazane za bardzo, aby kury siedziały przez cały dzień w zamknięciu, chyba że są jakieś bardzo ważne przepisy i uzasadniona przyczyna tego, dlaczego kury muszą siedzieć w zamknięciu. Na przykład może być ptasia grypa, która nawet w niektórych rejonach Polski szaleje.
No dobra. Co dalej? Jeżeli nasze kury już będą wypuszczone na ten wybieg, czy ogólnie na zewnątrz, no to naszym takim, jakby powiedzieć, drugim obowiązkiem, również istotnym, jest zapewnienie naszemu drobiu stałego dostępu do świeżej wody, aby miały co pić, i stałego dostępu do jedzenia. Wiadomo, że do picia drobiowi wystarczy tylko i wyłącznie zwykła woda lub ewentualnie woda z jakimiś dodatkami, na przykład z witaminami. Witaminy kurom nie zaszkodzą. A do jedzenia możemy głównie podawać ziarna zbóż typu pszenica, owies, kukurydza albo gotowa pasza na kury nioski lub pasza naszego autorstwa. Ale chodzi o to, żeby nasze kury miały przez cały dzień od rana do wieczora stały dostęp do jedzenia i wody. Może niekoniecznie od razu tak do jedzenia, bo to zależy. Kury mogą być najedzone i nie zawsze chce im się jeść, więc bez jedzenia trochę też mogą wytrzymać. Wystarczy, że na przykład kury dostaną jeden raz rano jeść i do końca dnia im to już może wystarczać. Ale najważniejsza w tym wszystkim jest woda, ponieważ woda jest najważniejsza. Trzeba pamiętać o tym, że woda jest źródłem życia i bez wody nie ma nic i nic by nie było. Tak więc woda jest najważniejsza, zarówno dla nas jako ludzi, dla zwierząt i ogólnie całej przyrody. I bez względu na panującą pogodę, warunki atmosferyczne i inne tego typu, woda zawsze musi być w jakimś pewnym stopniu naszym zwierzętom zapewniona. To był nasz taki drugi obowiązek, a teraz przejdźmy do trzeciego już obowiązku. A więc tym trzecim obowiązkiem każdego hodowcy drobiu, kur, jest codzienne zbieranie jajek.
Musicie wiedzieć o tym, że jeżeli hodujemy kury, to musimy również codziennie zbierać jajka. Nie możemy zbierać jajek co 2 dni, co 3, co 4, co 5. Musimy zbierać codziennie. Ponieważ kury codziennie znoszą jajka, raz mniej, raz więcej, to zależy, ale kury znoszą jajka codziennie i przez cały rok. I tych jajek codziennie przybywa, a więc żeby kury tych jajek nam nie niszczyły, a w ten sposób, żeby nie było tego całego marnotrawstwa niepotrzebnego i żeby kury miały więcej miejsca na znoszenie nowych, świeżych jaj, no to te jajeczka już zniesione musimy regularnie i jak najczęściej zbierać. To też jest taki ważny, istotny obowiązek, jeżeli posiadamy kury. A teraz po czwarte. Jeżeli już dzień się zakończy, kury wejdą wieczorem do kurnika, zasiądą na grzędy, no to co po tym wszystkim możemy zrobić? Możemy w takim kurniku włączyć światło, aby w ten sposób naszemu drobiowi przedłużyć w pewnym stopniu dzień. Zwłaszcza zimą, bo ja na przykład teraz nie doświetlam zbytnio światła w kurniku wieczorem. I tak już jest dzień wystarczająco długi, więc kury tego dnia w kurniku przedłużanego nie muszą mieć. Ale to zależy od każdego hodowcy. Każdy sam podejmuje takie własne decyzje, czy będzie doświetlał w kurniku, czy też nie. Ale ja tylko mówię, jak może być, że możecie takie coś zrobić, zapalając światło w kurniku wieczorem, w szczególności zimą, bo wtedy dzień jest najkrótszy. Chyba dobrze wszyscy o tym wiemy. No i później po świetle dajemy kurom jeść w kurniku, tak? Do korytek czy tam do karmideł. I musimy też nalać im wody, ale to zależy, bo jedni mają wodę i jedzenie dla kur w kurniku, a drudzy nie. No ja, jak widzicie, mam zarówno wodę w poidle w kurniku, jak i korytko z ziarnem dla moich kur, aby te kury, zanim je się wypuści, to żeby się jeszcze najadły i napiły i na przykład wieczorem, jak wejdą do kurnika, to żeby uzupełniły swoją dietę i płyny.
No i po piąte, na koniec dnia trzeba pamiętać również o tym, że należy zamknąć kury na noc w kurniku. Czyli w ten oto sposób. Tak jest bynajmniej u mnie. I tak wygląda zamknięty kurnik. A tak wygląda jego otwieranie. Proste, proste. No i teraz tak na koniec tego filmu mówiąc, jest jeszcze być może więcej informacji na temat tego tematu, ale ja podałem tylko takie według mnie 5 najważniejszych informacji, ale tak jak powiedziałem, jest ich z pewnością więcej i więcej bym mógł tutaj na ten temat powiedzieć, ale nie będę się tutaj rozgadywał, bo 10-minutowy filmik już mamy, a więc trzeba już się tutaj powoli streszczać i kończyć na dziś to gadanie moje. No i też wiadomo, że każdy hodowca swoich kur dba inaczej o swoje kury i to zależy, że tak to powiem. Każdy inaczej podchodzi do dbania o te swoje kury. No ja na przykład wieczorem na następny dzień szykuję zarówno wodę, jak i jedzenie na wybiegu, a rano tylko wystarczy przyjść, otworzyć kurnik, kurki sobie wychodzą na wybieg i robią już co chcą. I tak do godzin popołudniowych, a w tym momencie już w godzinach takich popołudniowych, teraz mamy aktualnie godzinę 16:24, a więc już też najwyższa pora, aby kury wyszły poza wybieg, bo codziennie je wypuszczam. Kogut, gdzie tu idziesz? O, właśnie widzicie, że koguty są poza wybiegiem, te najmłodsze, bo z tego względu, gdyż za bardzo urządzały kopulację z kurami i stwierdziłem, że te kury już są być może wymęczone tymi kopulacjami kogucimi. To też może się przekładać w pewnym stopniu na nieśność, może nie na nieśność, tylko na liczbę jaj. Dlatego od 2 dni koguty już przebywają poza wybiegiem, ale oczywiście na noc trafiają do kurnika. No a na dziś już, moi drodzy, będę kończył dzisiejszy odcinek. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz, a my widzimy się i słyszymy już w kolejnym, najbliższym odcinku na tym kanale. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!